Dlaczego topisz ślimaka? Przecież on nie umie pływać.
Ale wyjdzie. Ale umie wyjść. Bo on już raz Ale on już...
Trudno, damy mu pożyć. Przecież on się utopi, facet, dajcie spokój.
Ale on już raz wylazł.
Mam sześcioro zdrowych, pięknych dzieci. Najmłodsze dziecko ma osiem lat i dziesięć lat ma starszy braciszek tej dziewczynki. Potem jest jeszcze piętnastolatek. No i te właśnie dorosłe, ponad dwudziestolatki. Przyjeżdżają, opowiadają o swoich sukcesach, o swoim życiu. Wybierają się gdzieś razem z babcią, chadzamy razem na obiady i życie toczy się teraz w ten sposób.
Drogie dzieci, witam was, na muzykę przyszedł czas.
My witamy panią już, a muzyka jest tuż, tuż.
Któregoś wieczoru wymyśliliśmy szkołę i zaczęliśmy szukać sposobu, żeby ona zaistniała.
Do kończy się na dźwięku do.
Obydwoje pracowaliśmy w Państwowej Szkole Muzycznej i stwierdziliśmy, że nauka muzyki to jest to, co umiemy robić najlepiej. I stąd urodził się pomysł na szkołę muzyczną prywatną.
Zagraj, Radek, tak jak ty grasz. Idę. Tak? Chodzi o to, żeby, żeby to nie było takie mydło, tylko żeby były uderzenia. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, pa, pa.
Ta nasza szkoła jest adresowana do wszystkich, którzy chcą uczyć się muzyki i wcale niekoniecznie chcą to robić zawodowo.
Pa, sol. I jeszcze raz.
Mamy teraz zupełnie malutkie dzieci, które jeszcze nie mają roczku, oraz ich babcie, które mają już po pięćdziesiątce i w naszej szkole spełniają swoje marzenia. Słuchajcie, kwiatki, jak manipulujecie coś z wężem, to uważajcie na te drobne kwiatuszki na grządkach. Doszła kiedyś do mnie bardzo śmieszna plotka. Przyszła znajoma i powiedziała, że usłyszała oczywiście, bo tak funkcjonuje plotka, że mój mąż jest wspaniałym człowiekiem, jest taki dobry i taki serdeczny, i mądry, i troskliwy, i takim jest wspaniałym nauczycielem. Tylko jak on mógł zostawić swoją starą żonę z trójką dzieci, ożenić się z młodszą, z którą też ma troje dzieci? Jestem dumna, jestem oczywiście pierwszą i drugą. Ale wolę być tą młodszą. <laughs>
Każda choroba jest zła.
Wtedy, kiedy pojawiło się piąte dziecko na świecie, musieliśmy pomyśleć o tym, żeby troszkę wzbogacić swoją rodzinę, ponieważ utrzymywanie jej na budżetowej pensji było zbyt trudne dla nas.
Aby to mieć, wystarczy chcieć.
Pieniądze pożyczyliśmy od naszych znajomych, przyjaciół, krewnych i innych przyjaznych nam osób, a brakujące pożyczyliśmy w funduszu mikro. Może to nie jest wielki, ogromny biznes, który pozwala nam podróżować własnym samolotem po całym świecie, <laughs> ale na pewno jest to jakiś sposób na życie przyzwoite, godziwe i radosne. Na pewno lepsze niż siedzenie w domu i płakanie, że życie jest takie ciężkie. Pracując w ten sposób czuję się wolna i mogę w każdej chwili coś zrobić związanego z pracą albo tego nie zrobić. O tym już decyduję sama. Dominik, Agatka, chodźcie na chwilkę.
Żółte słoneczko, za chmurki zerka, czy za nim coś będzie?
Zarówno przy produkcji musicalu, jak i przy rozkręcaniu swojego własnego biznesu bałam się dwóch rzeczy. Po pierwsze, wielkiej gęstwiny ciągle zmieniających się przepisów, a po drugie urzędników. Jak trzeba coś <laughs> załatwić, to wysyłam męża i najlepiej z córeczką. Najlepiej działa facet z dzieckiem na ręku.
Okej, dzięki Piotr, dzięki.
W czasie produkcji musicalu młodzież była na obozie. Uczyła się tańczyć, uczyła się śpiewać i okazało się, że pieniędzy jednak nam brakuje.
Każda choroba jest zła.
Dotarłam do bardzo wielu firm, nie sama, a z pomocą również wielu innych ludzi.
To jest, słuchaj, to jest tak, to jest przód okładki, to jest tył okładki, tutaj nie ma czasów na razie i zobaczymy, czy popracujemy nad tym.
Okazuje się, że wszystkie są związane w mniejszy lub większy sposób z tematem, który poruszyliśmy w tym musicalu.
Tutaj plus te, te napisy, prawda?
Ile jest w tym instrumentalnych?
dwanaście piosenek.
Czym jest radość i nawet smutek?
Pedagogika, w ogóle uczenie innych to jest rzecz cudowna. Może dlatego, że dzięki temu ludzie odkrywają, co sami potrafią.
Jak się odnaleźć między meblami, niby przypadkiem na balkonie, gdy przytulimy się plecami.
Nauczyć człowieka w ten sposób żyć, żeby poza tym, że zdobędzie jakąś wiedzę, cały czas chciał dalej tę wiedzę poszerzać. W Lidzbarku jest dużo wody, zagraj wobec tego łódeczkę.
W życiu nauczyciela jest taka trudność, że jak już naprawdę te dzieci zaczynają pięknie grać i słucha się ich z przyjemnością, to się zaczynają wakacje. A od września cała <laughs> zabawa od nowa.
Super, Piotr. Super. Dzięki, dzięki.
Zdecydowanie jestem za niegrzeczny.
To jak Ania chce jednak niegrzeczny, to pojedź niegrzecznie od samego początku do końca. Taką, wiesz, porwaną, dużo jakichś oddechów, sapań i takich innych rzeczy, okej? Okej?
Okej, tak jest.
Okej, dobra, no to poszło.
Każda choroba jest zła.
W momencie, kiedy pasja staje się pracą, to raczej nie, nie tyle maleje, co strasznie się rozpycha w życiu, wkracza w życie prywatne, w życie osobiste, zajmuje wielką przestrzeń w głowie i, i grozi pracoholizmem. To jest tr- bardzo trudna sprawa i trzeba bardzo uważać, żeby nie przenosić swojej pasji zanadto w, w życie prywatne. Że jak przychodzę do domu, to szukam tylko i wyłącznie ciszy. Wyłączam radio, boksuję się z telewizorem <laughs> i z całą rodziną, żeby ten telewizor też wyłączyć. Potrzebuję dwóch tygodni ciszy, żeby znowu tęsknić do dźwięków.